Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest gierka Rage i szósty już odcinek z tej gry. Jesteśmy tutaj w tym warsztacie straconych. Musimy odnaleźć jeszcze jedną część do... Już wam mówię, co musimy odnaleźć. To jestem ja. Musimy znaleźć jeszcze mocowanie tłoka. Czekajcie, bo nie zapisywałem, a gram odcinek po odcinku, więc sobie zapiszę, wybaczcie. Okej. I zobaczymy, co teraz ten boss z ostatniego odcinka nam tam zostawił. Czy w ogóle nam coś zostawił? Granaty. Nie no, graficznie gierka jest coraz lepsza jednak. Kurde, ona prześlicznie wygląda. No, niezły miał Baggy. Takiego Chargera starego, takiego muscle cara bym chciał mieć. Jako ten Baggy. Kurde, świetne by to było. Podwyższony na jakichś terenowych oponach. Z działkami po bokach, niekoniecznie na dachu, bo to mi się akurat nie podoba. Ale jakiegoś starego Chargera właśnie. Co jest? Ja nie mogę przejść. Aha, no dobra. Mam tłok. Czyli wszystko.
Tutaj jest!
Gdzie, gdzie, gdzie? Co ty do mnie nawalasz bez ostrzeżenia? Pierwsze dwa strzały ostrzegawcze muszą być w powietrze. Pamiętaj na drugi raz. <laughs> Nic nie mogę mu wziąć. Dlaczego? Ale ja chcę, ja kategorycznie żądam mu coś wziąć. Że on musi mieć jakieś dolary. Chociaż to nie był chyba szef, to samochód to był szefostwo, nie? Karta. Tu nic nie ma, nic. Nie macie jakichś części na zbyciu? Niepotrzebnych. Samochodów tyle mają, patrzcie, opony, a nie mają metalowych części, ani elektronicznych, ani nic takiego. <laughs> O! Ręka w dupie, no świetnie. Gryzarka mi jest potrzebna, którą zresztą mam.
Ale pójdziemy sobie jeszcze dalej. Tu jest wyjście już? O, nie chciałem wychodzić! Dobra, będę tam wchodził jeszcze raz, jeśli się da. Bo wykorzystam tą gryzarkę jednak. Na pewno jakieś dobra tam dostanę. Takie mam przynajmniej wrażenie. Sorry za to, że tak będzie. Jak będę więcej, będę dalej takie wczytywanie, to po prostu wam to już będę skracał i tyle. Okej, wróciłem się jednak. Nie powiem wam, co jest na zewnątrz, bo tam też jest niespodzianka. Ale zmontujemy teraz tą gryzarkę. Jestem ciekaw, co tutaj jest. Kryształy. Gruby śrut, olej. Tylko tyle. Jest jeszcze benzyna, dobra. No i dobre, chyba, nie? <coughs> Wybaczcie. No tutaj wszystko pozbierane raczej. Nie jestem z tych, co jakieś fajne rzeczy zostawiają. O, na tej ramie też mógłby być fajny Baggy. No. No dobra, trudno. Nie będziemy kombinować, co mogłoby być, a co nie mogłoby być, a co jest, trzeba zobaczyć. Teraz się patrzcie, co będzie na zewnątrz. Ja wam teraz tutaj przerwę nagrywanie, bo i zacznę nagrywać, jak wyjdziemy stąd, bo strasznie długie są... Długo trwa nagrywanie między jedną a drugą lokacją, także zaraz zobaczycie. Dobra, jesteśmy już na zewnątrz, ale dziwna pewna sprawa, dziwna. Za pierwszym razem, jak wychodziłem, to tutaj koło mojego kłada, którego zostawiłem, kręciło się dwóch mutantów. Czy nie wiem, co to było. A teraz ich nie ma, jak wyszłem i jestem ciekawy, gdzie oni są. Zobaczymy. Że nie mogli od tak sobie zniknąć, nie? A to jest w ogóle mój kład? To jest chyba jakiś inny kład, kurde, zaczyna mi się wydawać. No dobra, nieważne. Wsiadamy do niego. To jest inny kład. Zobaczymy, czy tutaj czegoś nie ma. Szkoda, że jak jadę z kładem, nie da się myszką rozglądać.
No dobra. Wyjedźmy sobie pod tą górkę, ale powolutku. Nie będę świrował pawiana. I teraz tak, jedziemy sobie na terytorium duchów. Zaznaczyłem sobie od razu drugie zadanie do zrealizowania. Dobra, złaź. To zadanie z tymi fajerwerkami od razu sobie zaznaczyłem, wiecie? I to jest chyba tutaj. Wow! Jak się wystraszyłem! <laughs> Ale się wystraszyłem! Idą następni! Jak mnie ciulik mały wystraszył, no! Oni z tych skał będą też schodzić? <laughs> Zajeboza! Zajeboza! Nie mówcie, że oni po tych skałach teraz będą schodzić. Jakoś mi się w to nie chce wierzyć. No dobra, powoli sobie idziemy do kłada. Tam już byłem, tam nie ma co. Nakładaj i spieprzać stąd. Da się ptaka ustrzelić? A, najprawdopodobniej nie. Dobra, dwa zadania myknięte. I bardzo mi się to podoba. Nie tu. Dopalacz mi się skończył. <laughs> Dobra, ładuje się. Na razie nie czas i miejsce na zabawę. Chociaż dlaczego nie zawsze jest. Czas i miejsce na zabawę. <laughs> Jak tu jest ręczny? Tak chyba. Dobra, wracamy. Ale ja nie do Hagara miałem wracać, no właśnie. Ja jeszcze mam inne zadanie do wykonania. Zanim wrócę, znaczy do dokończenia. Zanim wrócę do Hagara.
Kurde, czasami się pojawiają lagi, denerwuje mnie to. Nie powinno tak być i nie jest to chciane przeze mnie. No ale cóż. Jest... No właśnie, tu jest mój kład. Dziwna sprawa, poczekajcie, coś mam pomysła. Tego kłada sobie dam tutaj na razie, zejdę z niego. Wrócę po tamtego. Jestem ciekaw mojej teorii. Znaczy mojego, to jest kład Hagara, jakby nie było, nie? I tak sobie będę podjeżdżał po kawałku, wiecie, o co chodzi. <laughs> I będę miał za chwilę tym sposobem dwie maszyny. Tam w garażu. Biegusiem, biegusiem. Jak się ten główny bohater w ogóle mój nazywa, jestem ciekaw. Oj chuj, będzie Bora. Ciekawe, czy da się przeciąć opony tym. Czekajcie, spróbuję. Nie da się. Ja sobie go tak tutaj postawię. A po tamtego sobie teraz pójdę, pobiegnę. Biegiem, biegiem, Bora! Słoneczko. Szkoda troszeczkę, że tutaj nie ma trybu dnia i nocy najprawdopodobniej. Jakby był, byłoby <laughs> zajebiście. Dodatkowo zajebiście. To jest minus jednak, że jadąc nie mogę się rozglądać. Okej, jesteśmy u nich. Już. Dobra, złaź. Aha, tam sprawdzałem. Dobra, teraz tak, pierwszy do góry.
Ten rejon jest...
I od góry.
Aż stąd widziałem sztuczne.
No to fajnie, że widziałeś sztuczne ognie. Aha, czyli zaliczył... Gdzie ona jest? Gdzie ona poszła? A, jak ona mnie zdenerwowała. Co, pewnie mi powiedzą, że ją porwali, albo kosmici, albo nie wiem, co. I mam jej szukać, tak?
Nie ma tu jakiegoś tego, żeby to wybuchło? <laughs> Tu też nie mogę wejść. Czyli ja do tych pokoi będę mógł wchodzić jeszcze, najprawdopodobniej. Zajeboza. Gdzie jest mama Mia?
Stare kanały na pustkowiach są wypełnione cennymi rzeczami. To może być kopalnia złota dla śmiałka gotowego stawić czoła temu, co na dole. Ale gdy znajdziesz się w kanale, miej oczy dookoła głowy.
Zawsze mam oczy dookoła głowy, kolego śniegowy. Gdzie ona poszła, no? Masz paliwo, nie? Czekajcie, muszę sprawdzić zadania. Wykonane, wykonane. Wszystkie zadania mam wykonane, jakby nie było. No. Czyli okej, mam tylko zanieść części. No to nie wiem, po co ja w ogóle na górę szłem. Wydawało mi się, że coś muszę z nią porozmawiać jeszcze. Nic tu nie ma w skrzynce, nie ma. Nic tu w tym obozie nie macie ciekawego. Aha, te części do bagi, dobra.
Jak tylko będziesz mieć części, zanieś je wprost do Dia.
Jakiego dia? Jak?
Jak tylko będziesz mieć części, zanieś je wprost do Dia.
Do Hagara, dobra, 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 dobra. Zapiszemy. No, super. I jedziemy do Hagara. Czyli teraz będę miał już swój quad i będę miał swoje buggy. Albo mi się wydaje, tak jest przynajmniej w teorii znowu. <laughs> To nie są takie pustkowia. Pustkowia to jest, kurczę, pustynia, jakieś ruiny, nie wiem. Znaczy ruiny, skały, nie? Troszeczkę źle to chyba nazwali, chociaż... Dobra, zaraz zobaczymy, co tam będzie i co będzie kolejną misją. Łaj! Dobra. I wracam po tamtego kłada.
Ten jest lepszy, jakiś tak bardziej wygląda, byczo. <laughs> Aaaa. No to ja se tutaj zaparkuję. A czemu nie? Jak mogę. Tam jest garaż Hagara, ja tam chyba nie będę miał garażu. Chociaż koń wie, zaraz zobaczymy. Aha, DA. <coughs> Ale który to był? Ona nie. To jest Becky. Ten?
Bandyci kontrolują zaporę na południowym krańcu doliny. Trzymaj się od nich z daleka, chyba że dysponujesz poważną siłą.
Tak, po ten.
Słyszysz czasem dziwne?
Dysponuję pokaźną siłą ognia, moim mózgiem.
Te części powinny się...
No i?
Dobra, Baggy będzie gotowy, ale jest kilka rzeczy, o których musisz wiedzieć, zanim zabierzesz go na przejażdżkę.
O, wiedziałem.
Pamiętaj, pustkowia to niebezpieczne miejsce. Daj mi znać, jeśli rozwalisz swój pojazd i nie będziesz mógł go prowadzić.
Jaka nuta.
Przywiozę cię z powrotem. I jeszcze jedno, jeśli będziesz potrzebować jakichś napraw, przyjedź do warsztatu, a ja się tym zajmę.
No dobra.
Dobra, daj mi jeszcze zamontować te części i będzie gotowe. No idź i weź tę krótkofalówkę z lady.
Ho, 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 ho. Mam swoje pierwsze Baggy. Silnik zajebiście zamocowany. Tylko łatwy do trafienia. No, wahacze niezłe.
Jesteś gotów. Weź go na przejażdżkę, ale pamiętaj, daj znać, jak będziesz potrzebować holowania. W porządku. Wsiadaj do środka.
Ale jak mam ci dać znać, jak będę potrzebował holowania, jak ja nie wiem nawet. Czyli to jest mój garaż, no świetnie, świetnie. Czyli przyjadę sobie tutaj moim kładem nowym. Byczym. Zajebiście, mam swój garaż. A kładzik sobie będzie tak, wiecie, z doskoku, żeby sobie jakby co, nie? Pojeździć gdzieś na przejażdżkę. <laughs> Dobra. Tak może być. No ale Majka, mam teraz misję. Jaki, który to jest Dan? Co ja zrobiłem? Ja nie kumam, który to jest jeszcze Dan. Tyle wam powiem. Który to jest Dan?
Czekajcie, jemu teraz coś sprzedam.
Handluję wszystkim, co może ci się przydać w tych stronach.
Zioło masz? To nie wszystkim.
Czego ci trzeba?
Karabin szturmowy. O. A nie, ja to mam chyba, nie? Czekajcie, muszę <laughs> sprawdzić. Nie, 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 to jest do kupienia, okej. Co tu mam do sprzedania? Nic za bardzo. Nie, to jest do śmiglika. Co? Nocne kwiecie? Dobre, dobre. Gruczoł <laughs> adrenaliny mutanta. Niezłe. Puszki z jedzeniem. Książki, puste butelki po piwie. No ale ja wody nie mogę tutaj napełniać albo coś? No dobra, sprzedam je. Narzędzia na pewno nie. No pewnie, złom sprzedajemy. A jak? Zostawiam. Kryształy. Nie wiem, czy sprzedać, czy nie. Czekajcie, hajsu trochę mam. Ten karabin szturmowy mnie ten strasznie ciekawi. O, co to jest? Baterie kupujemy. Nawet dwa razy. To też dwa razy. Oczywiście. A jak? Dwa razy. Paczka żelastwa też dwa. Starczy mi chyba na ten. Co to jest to? O. Ale nie bawię się na razie śmiglikami. Ja chcę kupić od niego jeszcze ten karabin szturmowy. No właśnie. I teraz popatrzymy sobie na boje. To jest do karabinu szturmowego, tak? To kupujemy. To jest do czego? Pistolet. Strzelba. A to są grubaski. Aha. A to co to jest?
Naboje w naboje w na... <laughs> Nie, no dobra, grubaski. No i kończ, 3 dolce mi zostały, mam na piwo. Do widzenia, dziękuję.
Wróć, to znowu pohandlujemy.
AK-47. Zajebista broń. Ho, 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 ho. Jak kocham tą grę. Dobra, gdzie jest Dan? Który to jest Dan? Powiedzcie mi jeszcze. Ale Dan to chyba tu nie był, co? Kurde. Czekajcie, zobaczymy, co jeszcze Hagar ma do powiedzenia. Może jakąś misję mi znowu da. To jest Dan Hagar, jaki ja głupi jestem.
Jak ci się podoba ten Baggy? Teraz niewiele może, ale zamontuj na nim trochę broni i będziesz mógł stawić czoła prawie wszystkiemu. No, gotów na trochę roboty?
No a jak?
Paru bandytów przejęło punkt kontrolny przy wejściu do kanionu. Starają się odciąć nas od miasta na wschodzie, a nie możemy do tego dopuścić.
Nie możemy.
Potrzebuję twoich szczególnych zdolności do prac rozbiórkowych.
Hehehe.
Myślisz, że możesz to dla mnie zrobić? Mogę ci dać na tę robotę moją wierną snajperkę.
Dobra. Ładunki wybuchowe mam. No, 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 no. Super.
Doskonale. Masz tu trochę ładunków wybuchowych.
Ho, ho!
Załóż je na bramie i uciekaj. Powodzenia.
Debeściaki, uwierzcie mi, ta broń wygląda ślicznie. O. Wykonanie broni wygląda wprost rewelacyjnie. Naprawdę. Naprawdę ślicznie. Ale ja nie potrzebuję snajperki. Z tym sobie na razie pójdę i zobaczymy, co z tym będzie, nie? Najwyżej ewentualnie zapakuję w to grubaski zaraz. Ale ewentualnie użyję AK-47 albo strzelby na bliskie odległości, albo ten. Jak ja mam montować w jakąś broń? <clears throat> Dobra, jedziemy moim Baggy.
Prowadź ostrożnie.
Denerwuje mnie to, że nie mogę się obracać. Ha! A bączki robi?
Ha ha ha! Ha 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 ha! Aha, tu są uszkodzenia. No dobra. Słuchajcie, w tym odcinku, moi mili, to by było na tyle. Resztą zajmiemy się nowymi wyzwaniami w kolejnym odcinku. Jeśli wam się podobał ten odcinek, standardowo zostawcie łapę w górę i jakiś komentarz. Jeśli nie jesteś jeszcze debeściakiem, a bardzo chcesz należeć do nich, do nas i chcesz być moim widzem, zasubskrybuj mój kanał. Będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Zachęcam też do lajkowania mojego fanpage'a na Facebooku. Trzymajcie się, na razie, pa pa!